Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, dlaczego niektórzy ludzie zawsze osiągają sukces, nieważne co robią, a inni zawsze odnoszą porażkę? Czy byliście kiedykolwiek sfrustrowani, bo to, co zrobiliście, nie poszło tak, jak to zaplanowaliście? Czy poczuliście bezsilność po tym, jak spróbowaliście czegoś nowego, ale nie byliście nagrodzeni za swój wysiłek? Prawdopodobnie czujecie się bardzo samotni w tej walce. Nachodzą was negatywne emocje i czujecie niepewność, gniew i pustkę w środku. Nie czytam wam w myślach. Mówię o czymś, co dr Maxwell Maltz nazywa mechanizmem porażki w swojej książce pod tytułem Psychocybernetyka. Napisał ją w latach 60. ubiegłego wieku, ale jest to jedna z najlepszych książek o samorozwoju na świecie. W tym filmiku opowiem wam o kluczowych lekcjach, jakie możemy z niej wyciągnąć. Na pewno mieliście w swojej szkole ucznia, który zawsze dostawał niskie oceny i był ciągle upominany przez nauczycieli, że się nie uczy i nie uważa na zajęciach. Nazwijmy tego ucznia Janek. Nieważne jak bardzo Janek próbował dostawać dobre oceny, nigdy mu się to nie udawało. Koniec końców Janek zaakceptował, że jest porażką i po prostu nie jest w stanie i nigdy nie będzie w stanie zrozumieć matematyki. Teraz każda jego zła ocena będzie dalszym dowodem, zarówno dla niego, jak i dla świata, że nie rozumie matematyki i jest porażką. Dr Maxwell kojarzy to zachowanie z naszym obrazem samych siebie. Twierdzi, że ludzki umysł zbiera dowody umożliwiające mu wierzyć w obraz, który tworzy dla niego świat. W powyższym przykładzie Janek był w kółko upominany za swoje kiepskie oceny i zbudował obraz samego siebie, w którym nie jest on dobrym uczniem. Zaczął się utożsamiać ze swoimi błędami i porażkami. Na pewno wiele razy słyszeliście teksty typu: po prostu taka jestem. Nie jestem zbyt dobry w pamiętaniu imion. Nie potrafię robić nic sportowego. Zamiast mówić odniosłem porażkę, to mówimy jestem porażką. Wszyscy mamy jakieś fałszywe opinie o nas samych, które non-stop sobie udowadniamy. Dr Maltz był chirurgiem plastycznym, który często widział, jak jego pacjenci próbowali radzić sobie ze swoimi niedoskonałościami i myśleli, że poprawienie tego, jak wyglądają, poprawi ich samoocenę. Pewnego razu do jego kliniki przyszła bardzo nieśmiała kobieta. Miała garb na kawałku nosa, przez który nie mogła patrzeć na siebie w lustrze. Poddała się więc zabiegowi kosmetycznemu i wyszła z niego ze zwyczajnym nosem. Jednak gdy wszystko się zagoiło i jak dr Maltz zapytał ją, jak się czuje, powiedziała, że nie widzi żadnej różnicy między swoją twarzą przed zabiegiem a po. Pokazał on więc jej zdjęcia przed i po, ale mimo że była w stanie dostrzec różnicę między nimi, to dalej czuła się tak samo. Był to jeden z wielu przypadków, gdzie na powierzchni czyjeś ciało zostało naprawione wedle życzenia pacjenta, ale wewnętrzne rany nadal go nawiedzały.
Te doświadczenie zainspirowały doktora Maltza do zadedykowania swojego życia do szukania sposobu, jak leczyć swoich pacjentów od wewnątrz. Zaczął czytać więcej o podświadomości. Zdał sobie sprawę, że nasza podświadomość obserwuje rzeczywistość w obiektywny sposób. Jak zaprogramujecie ją i dacie jej cele oparte na sukcesie, będzie operować jako mechanizm sukcesu, a jak dacie jej cele oparte na porażce, to będzie operować jako mechanizm porażki. Czy teraz rozumiecie, dlaczego czujecie się tak, jak się czujecie? Jak możecie więc zmienić swoje podejście do samych siebie? Odpowiedzią jest użycie mocy kreatywnej wyobraźni. Jestem pewna, że jesteście już świadomi mocy wyobraźni, ale z jakiegoś powodu mam wrażenie, że nie znacie jej pełnego potencjału. Gdybyście go znali, to nie sprawdzalibyście maila albo Instagrama, jak tylko się obudzicie. Zamiast tego spędzalibyście pierwsze pół godziny dnia, tworząc wasze nowe ja, wasz nowy obraz samych siebie. Dajcie mi więc kilka minut na wytłumaczenie Wam mocy wyobraźni na podstawie kilku prostych przykładów. Badania pokazały u studentów, których poproszono o wyrażenie sobie zanurzenia ich dłoni w lodowatej wodzie, termometr pokazał, jak ich ręka się ochładza. Natomiast gdy poproszono ich o wyobrażenie sobie, że fragment ich czoła był gorący, można było zaobserwować wzrost w temperaturze skóry. Jak to możliwe? Poprzez moc naszej wyobraźni. Nasz układ nerwowy nie jest w pełni w stanie rozróżnić prawdziwego wydarzenia od czegoś, co sobie wyobrażamy. Zachowuje się, jakby wyobrażona sytuacja była prawdziwa. Pozwólcie, że opowiem Wam historię Jamesa Nesmitha. Był jeńcem wojennym i trzymano go przez 7 lat w klatce. Podczas gdy był uwięziony, nie widział się z nikim, nie rozmawiał z nikim i nie miał niemal żadnego fizycznego kontaktu z czymkolwiek. Przez pierwsze parę miesięcy żył nadzieją bycia uwolnionym, ale potem zdał sobie sprawę, że jak nie zajmie swojego umysłu czymś innym, to oszaleje. Bez żadnych innych środków nie miał innego wyjścia poza życiem w swojej wyobraźni. Przed utratą wolności granie w golfa było jego ulubionym hobby, które go bardzo uspokajało. Zaczął sobie więc wyobrażać siebie na polu golfowym w ubraniach, które zwykł na nim nosić. Czuł w swoim umyśle zapach świeżo skoszonej trawy, ciepłego letniego słońca i dźwięk ćwierkających wokół niego ptaków. Następnie wyobrażał sobie, jak bierze zamach i uderza w piłkę. Robił to przez 7 lat z każdego możliwego kąta w swoim umyśle. Kiedy w końcu po 7 latach został uwolniony, pierwszą rzeczą, jaką zrobił po powrocie do domu, było pójście na pole golfowe. Ku zaskoczeniu wszystkich zdobył 74 punkty. Doskonały wynik dla kogoś, kto nie grał w golfa od 7 lat. To jest właśnie moc wyobraźni. Możemy wykorzystać ją, aby zmienić to, jak się postrzegamy. Autor zaleca wykonać następujące ćwiczenia.
Krok pierwszy. Usiądźcie wygodnie na krześle i wyobraźcie sobie, że wasza lewa noga zmienia się w beton. Z każdą sekundą staje się coraz cięższa i cięższa. Potem skupcie się na swojej prawej nodze, z którą dzieje się to samo. Następnie przychodzi kolej na wasze palce, dłonie i ramiona u lewej ręki, a potem u prawej. Powtórzcie to z każdą częścią swojego ciała, aż będziecie cali jak z betonu. Krok drugi. Teraz wyobraźcie sobie zupełnie odwrotny scenariusz. Wasza lewa noga staje się lekka jak piórko, jakby miała sama się zacząć unosić w powietrzu. Potem wasza prawa noga, lewa i prawa ręka, aż w końcu wasze ciało jest lekkie jak piórko, kompletnie bezwładne. Czujecie się, jakbyście latali, wasze krzesło zostało gdzieś pod wami i wyszybujecie po niebiosach. Krok trzeci. Teraz, jak już jesteście w pełni zrelaksowani, możecie zacząć tworzyć to na nowo, jak będziecie się postrzegać. Jeżeli jesteście nieśmiali, wyobraźcie sobie, że rozmawiacie bez problemu z nieznajomymi. Jeżeli boicie się pływać, wyobraźcie sobie, jak przepływacie basen za basenem i czerpiecie z tego przyjemność. Używajcie jak największej ilości detali i poczujcie pozytywne emocje przechodzące przez wasze ciało. Mogliście zwrócić uwagę na to, że pierwsze dwa kroki skupiały się na fizycznym rozluźnieniu. Jesteśmy w stanie osiągnąć ten stan, w którym możemy budować nasze nowe ja, gdy jesteśmy w pełni zrelaksowani. Stoi za tym dosyć ważny powód. Czy kiedykolwiek zdarzyło Wam się chcieć coś tak bardzo, że zaczęło Was to stresować, a potem, mimo tego, że zrobiliście wszystko, żeby to uzyskać, to Wam się nie udało i koniec końców się poddaliście? Dlaczego? Otóż jak tylko próbujemy świadomie coś zrobić, nasz kreatywny mechanizm się zacina. Widzieliście pewnie kiedyś osobę zachowującą się dosyć nieswojo w sytuacjach społecznych. Może nawet nią byliście. Wszystkie jej ruchy są powolne, kalkulowane, lecz również niepewne. Gdyby ludzie przestali myśleć o tym, co robią i świadomie próbować tak bardzo, to byliby faktycznie w stanie dostać się do swojego wewnętrznego zapasu tej kreatywnej energii i być sobą. Thomas Edison zawsze brał drzemkę, jak tylko jakiś problem go zagiął. Były one rozwiązaniem nie tylko jego zmęczenia, ale też momentem na wyłączenie swojego świadomego umysłu i pozwolenie podświadomości na przejęcie steru i stworzeniu nowych, kreatywnych rozwiązań. Dlatego właśnie tak dużo ludzi ma swoje najlepsze pomysły pod prysznicem. Wyłączają pod nim swoje świadome myślenie. Oczywiście to, co Wam przedstawiłam, łatwiej powiedzieć niż zrobić. Pozbycie się będącego w nas napięcia może być bardzo trudne, zwłaszcza jak jesteśmy w sytuacji, w której chcemy uzyskać jak najszybsze rezultaty. Rozwiązaniem sugerowanym przez doktora Maltza jest rozluźnienie swojego ciała, co doprowadza do rozluźnienia umysłu. Dzięki temu rozluźnieniu będziecie w stanie stopniowo zacząć myśleć o rozwiązaniach, których szukacie.
Mam dla Was jeszcze 3 bardzo przydatne lekcje z tej książki, więc jeśli macie jeszcze siłę, to oglądajcie dalej i dowiedzcie się o nich więcej. Numer 1. Jak poczuć zwycięstwo? Po pierwsze, czym w ogóle jest poczucie zwycięstwa? Jak można je osiągnąć w każdej możliwej sytuacji? Czy pamiętacie, jak się czuliście w dzień egzaminu z waszego ulubionego przedmiotu i wiedzieliście we krwi, że zdacie go na 100%, nawet zanim wiedzieliście, jakie będą pytania? Albo ten jeden raz, jak czekaliście na rozmowę o pracę i jakimś cudem, nawet zanim na nią weszliście, wiedzieliście, że dostaniecie pracę? To uczucie jest bardzo trudno opisać słowami, ale jestem pewna, że wszyscy chociaż raz je kiedyś poczuliśmy. Skąd pochodzi to przeczucie? Z waszej kreatywnej wyobraźni. A jak możecie uzyskać do niego dostęp? A co jak wam powiem, że już znacie odpowiedź? Wszystko, czego dotychczas się nauczyliście, pomoże wam osiągnąć to uczucie. Aby je uzyskać, musicie uruchomić odpowiedni program w waszym umyśle. Na przykład, jeżeli chcecie wygrać turniej piłki nożnej, wyobraźcie sobie, że strzelacie perfekcyjnego gola. Pomyślcie o całej sytuacji. Jaką pozycję przyjmiecie, którą nogą będziecie strzelać, jak blisko bramki będziecie i, co najważniejsze, jak będziecie się czuć, jak go już strzelicie. Sprecyzujcie wszystko, zwłaszcza te najmniejsze szczegóły. Wtedy poczujecie to poczucie zwycięstwa w wielu innych miejscach w waszym życiu. Numer 2. Jak uleczyć wasz umysł? Kiedy zdąży nam się fizycznie skaleczyć, na przykład poprzez przecięcie sobie kawałka twarzy, to po pewnym czasie na miejscu rany pojawi się blizna, która jest delikatnie grubsza i twardsza od zwyczajnej skóry. Jest ona warstwą ochronną, zapobiegającą powstaniu kolejnej rany w tym samym miejscu. Gdy jesteśmy zranieni emocjonalnie, reagujemy podobnie. Wokół rany nasze serca zmieniają się w kamień, odsuwają się od emocji, aby uchronić nas przed ponowną krzywdą. Ale jak możemy pozbyć się tych blizn z naszych serc, aby móc znowu czuć? Jest to operacja, którą musimy wykonać sami. Jak? Pozwólcie, że wytłumaczę to na podstawie przykładu. Pewna kobieta odkryła kiedyś, że jej mąż ją zdradzał. Wiele osób w jej życiu radziło jej, aby mu przebaczyła i będąc dobrą żoną, zrobiła dokładnie to. Nie zostawiła go, dalej sprzątała i gotowała dla niego, ale zrobiła z jego życie piekło na ziemi. Jak tylko była zapytana o swoje zachowania, tłumaczyła, że może wybaczyć, ale nie może zapomnieć. Znaczy to, pokrótce, że w rzeczywistości mu nie wybaczyła. Kiedy leczymy emocjonalne rany, na początku przemywamy je przebaczeniem, aby mogły się poprawnie uleczyć. Tylko że jeżeli niewłaściwie wybaczymy i nadal będziemy rozpamiętywać to przeszłe wydarzenie, to nasza rana nigdy się w pełni nie zagoi. Przebaczenie innym to w rzeczywistości przebaczenie samemu sobie, bo to wy ostatecznie trzymacie w sobie te negatywne emocje i to wy musicie z nimi żyć. Numer 3. Jak się nie zestarzeć?
Dr Maltz miał kiedyś pacjenta, pana Razela. Był bogatym mężczyzną, a jego dziewczyna odrzuciła jego zaręczyny, bo jego dolna warga była za duża. Przyszedł więc do doktora Maltza, aby naprawić ten problem. Maltz dał mu jedną radę. Jak wróci do swojej dziewczyny po operacji, niech jej powie, że wydał na ten zabieg wszystkie swoje oszczędności. Jego dziewczyna była wściekła, nazwała go idiotą za wydanie wszystkich pieniędzy na operację i przyznała, że była z nim tylko dla pieniędzy. Rzucając go, ogłosiła, że rzuca na niego klątwę voodoo. Pan Russell czuł się bardzo nieswojo z tym faktem i potem zauważył swoją wypustkę na środku swojej dolnej wargi. Spotkał się też z kimś, kto specjalizował się w voodoo i powiedziano mu, że jest to afrykańska klątwa, która powoli wyssie z niego całą siłę. Kiedy kilka tygodni później pan Russell spotkał się z doktorem Maltzem na pooperacyjnej konsultacji, pielęgniarka go nie poznała. Wcześniej był wysokim atletą, a teraz wyglądał, jakby zestarzał się 20 lat. Schudł 30 kilo, jego oczy i policzki zaczęły opadać i się marszczyć. Symptomy czegoś, co lekarze nazywają starzeniem się. Po krótkim badaniu dr Maltz powiedział mu, że ta wypustka na jego wardze to mała blizna, która została po zabiegu. Te 20 lat, które stracił, niemal natychmiast do niego wróciły. Nasza siła życiowa zależy od dobrych emocji wewnątrz nas. Wiary, szczęścia, nadziei, miłości. Natomiast emocje takie jak lęk, stres i frustracja powodują, że ucieka ona nam sprzed oczu. Oczywiście samo szczęście nie zapewni Wam wiecznej młodości. Gdybyście byli rodzicem i widzieli, jak wasze dziecko jest atakowane przez dzikiego psa, to czy siedzielibyście w miejscu i po prostu wierzyli, że wszystko będzie w porządku? Czy może rzucilibyście je ratować? Aktywność fizyczna ma też ogromny wpływ na waszą młodość. Niemal wszyscy atleci wyglądają na młodszych niż faktycznie są. To by było na tyle na ten filmik. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o waszej podświadomości, obejrzyjcie mój filmik o książce pod tytułem Potęga podświadomości. Powinien Wam się teraz wyświetlać na waszych ekranach. Dzięki za oglądanie i do następnego razu.